Jestem graczem. Nie jestem graczem, który ma jakieś filmy czy coś w tym stylu. Nie jestem najlepszym graczem i nie jestem najlepszym youtuberem. Chyba z shortsarem, nie wiem, jak to nazwać, bo robię tylko shorty, ale na YouTubie nagrywam różne filmy, nie najwięcej, o czym już mówiłem. I opowiem wam historię związaną z grą Fortnite. Gra, bo grałem sobie w Fortnite na trybie reaktywacji i rozwaliłem typa po zielonym karabinkiem i szarą pompą. Najgorszymi itemami, jakie tylko były. Gościu się położył i nie zgadniecie, co miał. Mityczna pompa, egzotyczny P M, drugi egzotyczny P M, egzotyczna dalekostrzelna pompa i jeszcze tam jakieś mityczne badziewia, ale to nie było potrzebne. A, jeszcze ten mityczny. Jeśli chodzi o tego mityka, to było to taka, no, z trybu O G jakby, ten wystrzeliwacz granatów. I ten wystrzeliwacz granatów wypadł po prostu z tego typa, którego ukatrupiłem. I nie uwierzycie, nie zabiłem ani jednego gracza tymi itemami i już umarłem. Wiem, jestem debilem, zostawcie lajka. Tylko to mi pomaga. Nieważne, ile to jest like, możecie zostawić komentarz, suba. Będę wdzięczny takim osobom.